Ho, ho, ho! Witajcie, moi mili mieszkańcy Szczytna i okolic. Niestety, w takiej sytuacji jesteśmy, że nie możemy się w tym roku spotkać twarzą w twarz. Ale nie zapomniałem o was. Dziękuję serdecznie za wszystkie telefony, które dzisiaj do mnie wykonaliście. Przypominam, że czekam do 10 grudnia na wasze listy. Jak je przekazać, możecie dowiedzieć się ze strony Urzędu Miejskiego, ze strony Miejskiego Domu Kultury. Pamiętajcie, żeby śledzić nasze profile facebookowe Miejskiego Domu Kultury, Urzędu Miejskiego w Szczytnie i Biblioteki Publicznej, bo tam będą wszystkie informacje na temat wszystkich działań, wszystkich imprez, które będą się odbywały w tym roku, niestety online, pod hasłem Odpalamy święta w Szczytnie. Ho, ho, ho!